Weź kawałek do zrobienia pudełka i złóż torbę na pieluchy. Maleńka rolka wróciła do pierwotnego rozmiaru. Zrób pieluchy dla dziecka. Torba na pieluchy to niezbędny przedmiot dla rodziny z dużą liczbą dzieci. Nasze postaci adoptowały wiele maluchów. Nadszedł czas, aby przedstawić dzieci ich nowej siostrze. Kimi, oni cię lubią. Kimi, czy możesz zmienić siostrze pieluchę? Ach, w końcu odpocznę. No cóż, oto pieluchy. Mam tego dość. Hej, dokąd idziesz? Żegnajcie wszyscy. Zmień spinkę do włosów w koronę. Przesuń końce. Dodaj cyrkonię. Jest przepiękna i naprawdę pasuje Kimi. Tym razem Kimi trafia do bogatej rodziny. Tak! Nowa sukienka sprawi, że będziesz szczęśliwa. To jest takie piękne. O, wyglądasz wspaniale. Musimy dodać dodatki. Zgadza się. Daj mi minutkę. Proszę, to jest o wiele lepsze. Ach, prawie zapomniałem. Nasza mała księżniczka powinna nosić koronę. O, waży więcej niż ja. Cóż, nie jestem wystarczająco silna na luksusowy przedmiot taki jak ten. To życie do mnie nie pasuje, przepraszam. Ciao! Podkreśl kartonowy kubek na srebrny kolor. Zrób uchwyt z drutu i słomki. Stare wiadro ma tyle lat, że pokryło się rdzą. Kimi przyszła do nowej rodziny. Rozgość się, malutka. Wkrótce przyzwyczaisz się do wszystkiego. Mam nadzieję, że tak będzie. Chcemy dać ci nową sukienkę. Czy możesz ją przymierzyć? Teraz jesteśmy ubrani w tym samym stylu. Ja i tata musimy iść do pracy, więc będziesz pilnowała domu. O, jest tak zimno. Znajdę sposób na rozgrzanie się. O, szalik! Starczy na jakiś czas. Skąd dochodzi ta woda? Ach, dach przecieka. Nie pozwolę, by w domu padał deszcz. Muszę postawić tu wiadro. To nie jest miejsce dla mnie. Poszukam nowej rodziny. Coś nie tak, Hagi-Wagi? To krzesło jest za niskie. To jest takie niewygodne. Lalilu rusza na pomoc. Doda drewniane koraliki wzdłuż nóg stołu.
Zróbmy pudełko z tektury. Pokryj elementy sztuczną skórą. Teraz krzesło będzie w sam raz dla Hagi Wagiego. Kimi znowu ma nową rodzinę. Kochanie, jesteś głodna? Usiądź przy stole, zjedz z nami kolację. Wow, jest takie wysokie. Częstuj się. Ale dziewczyna nie może do niego dosięgnąć. A! Zrobiła się sobie krzywdę? Myślę, że będzie nam razem ciężko. Lepiej znajdźcie kogoś tak wysokiego jak wy. Pa! Zrób okładkę albumu. Wytnij strony naklejek. Zrobiliśmy cały album z tatuażami na wodę. Kimi wróciła do sierocińca. Dobranoc wszystkim. Jutro znajdę odpowiednią rodzinę. A na razie muszę się zdrzemnąć. Dziewczyna miała dziwny sen. Skarbie, wiemy, że kochasz gry wideo. Weź najnowsze wydanie i graj. Wow, naprawdę? Kimi jest zachwycona. Na pewno wygrasz. I jeszcze trochę? Zróbmy na twojej buzi zmywalny tatuaż. Super, no jasne. Mama dodała tatuaż, ale dała się ponieść emocjom. Teraz dziewczyna jest w nich cała. O, czy to był tylko sen? Wiedziałam. To dom mody i przepychu. Mieszka tu rodzina stylistów. Co za dziwne wnętrze. Musisz się do tego przyzwyczaić, brzdącu. Tu dzieje się cała magia. O, mama i tata poważnie zaczęli pracować nad wizerunkiem swojej córki. A, jestem łysa! Nie martw się, kochanie, to tymczasowe. Zrobimy dla ciebie perukę. Kimi nie spodziewała się takiego koloru włosów. Mama zaczęła obcinać włosy dziewczynki. Minęło trochę czasu, a Kimi całkowicie się zmieniła. Wow, kim jest ta osoba w lustrze? To nasza piękna Kimi, a kto inny mógłby być? Tego się nie spodziewałam. Przebierz się szybciutko. Pora na ekstrawaganckie stroje. Nie, starczy mi zmian. Nie chcę być waszym modowym eksperymentem. Uformuj blok ze styropianu. Przykryj go czarnym materiałem. Pokryj dolną i tylną część głośnika błyszczącym papierem piankowym. Na obwodzie znajdują się ostre ćwieki. Kimi uwielbia słuchać tu swoich ulubionych piosenek.
Przywitaj się z Matthew i Ginny, najsłodszą rodziną Blali Town. Cześć! Cześć, słodziaku. Tu wszystko jest różowe. Kochamy słodkie rzeczy. Nie będziemy ci przeszkadzać. Rozpakuj swoje rzeczy. Zawołaj nas, jeśli czegoś potrzebujesz. To wszystko jest zbyt pastelowe. Gdzie jest mój głośnik? Tak, to mój ulubiony utwór. Nawet pies polubił mój taniec. Chcesz się pobawić? Złap piłkę. Oj. Zakryję to moją dużą zabawką. Nie, to nie wystarczy. Głośniku, wychodzimy. Papa, piesku. Zrób bibliotekę z papieru piankowego. Wytnij dużo białych pasków na stronę, złóż na pół. Zszyj strony i umieść je wewnątrz okładki. Książka jest gotowa. Dodaj zakładkę do odpowiedniej strony. To cała sterta książek. Jak to wszystko przeczytać? Cześć, jestem Rudy, a ja Mike. Uwielbiamy czytać. Tak, to moja nowa rodzina. Kochanie, zobacz naszą bibliotekę. Od lat kolekcjonujemy książki. Czytaliście to wszystko? Oczywiście. Usiądź za biurkiem. To będzie twoje miejsce do nauki. Książki przykrywają cały stół. A oto najważniejsze z nich. Zacznij od tej. Sprawdzę to potem. A, można zwariować z tą ilością wiedzy. Czas uciekać. Potnij tkaninę na identyczne paski. Zapleć warkocz. Zszyj boki i wytnij, aby zrobić frędzle. Udekoruj szalik uroczą kokardką. To ciepły i wygodny dodatek. Kochanie, tak się martwię. Ona na pewno przyjdzie. O, to nasza córka. Oto ona. Cześć, jestem Kimi. Witaj, kochana. Powodzenia, skarbie. Mam pomysł. Urządźmy piknik. Rodzina usiadła na trawniku, ale mama chciała zaopiekować się córką. Załóż szalik, bo zmarzniesz. Zrobiłam go dla ciebie. Kimi ledwo może się poruszać. Czy mamy jakieś przekąski? Spróbuj tego pączka. Zacznij od tostów. Ten pączek jest taki słodki. A tost taki chrupiący. Ach, to za dużo opiekuńczości. Jestem uwięziona przez szalik. Ach, już jestem wolna.
Wytnij kawałek tektury na mop. Weź kawałek w odpowiednim rozmiarze. Przymocuj drewniany uchwyt do kawałka słomki i przymocuj do mopa. Rozjaśnij srebrny uchwyt. Takie urządzenie może wyczyścić nawet najmniejsze śmieci. Tym razem Kimi przyszła do mamy mającej obsesję na punkcie sprzątania. Gina upewnia się, że wszystko jest czyste. Jej dom musi błyszczeć. Zachowuj się, dasz radę. Masz taki czysty dom. Oczywiście, że tak. Żeby zachować taki stan, trzeba przestrzegać pewnych zasad. Co? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Weź ciastko. Kimi nie była zbyt ostrożna. O nie, okruszki! W tej chwili zacznij sprzątać. Jestem zmęczona porządkami, chcę porysować. Ale mama ciągle marudzi na temat prac domowych. Spraw, by wszystko było czyste. Martwisz się drobnymi rzeczami. Po prostu lubię, jak w domu jest na błysk. A ja lubię mały bałagan. Pa! Zrób maskę. Przykryj tkaniną siatkową. Narysuj biały trójkąt. Maska jest przymocowana elastyczną wstążką. Ta rodzina wiedzie spokojne życie. Mam nadzieję, że tu ci się spodoba. Cześć, kochanie. Wow, macie takie fajne stroje. Tylko spójrz, mamy te same sukienki. Co za zbieg okoliczności. Mamy tyle wspólnego. Weź tę rodzinną maskę, kochanie. Teraz Kimi jest częścią ich rodziny. O, ale się cieszę.